Gdzie?
Żygać czy nie żygać? Oto jest.
Wiedźminie, ja wiem, kto siedzi łowców. No proszę.
Pijmy, bo się ściemnia.
Dawno temu ja też zaufałem pewnej kobiecie. Wtedy dałbym sobie...
Wesprzyj biedaka!
A Eustachy gdzie?
Ty, to jak było z tym Foltestem?
On zawsze szpędaj się tu.
Woził, prawda, a teraz na zmianę wozi, bo roboty.
Jedź, Płotka! Rusz się!
Witaj w miodosytni, wędrowcze.
Ta.
Holofernes Meyersdorf, do usług. A oto moi synowie, Bernie, Franklin i Hugo.
Miło mi. Geralt z Rivii.
Wiem, kim jesteś. Poznałem po włosach. Szczerze mówiąc, czekałem na kogoś takiego jak ty.
Pewnie chodzi o barciowe widziadło. Widziałem zlecenie.
Zgadza się. Pustoszy moją pasiekę.
Zdajesz sobie sprawę, że coś takiego jak barciowe widziadło nie istnieje? To musiał być jakiś potwór, może upiór. Ktoś z twoich pracowników coś widział?
Ja widziałem. Właśnie czyściłem ul, kiedy usłyszałem krzyk jednego z naszych parobków. Darł się tak, jakby go pokąsała cała chmara pszczół. Pobiegłem do niego, ale już nie żył.
Miał ślady po urządleniach?
Raczej po odmrożeniach. Sine wargi, szron na włosach, a wokół leżało pełno martwych pszczół.
Któryś z was może mi pokazać miejsce, w którym pojawiło się widziadło?
Ja pójdę. Chodź za mną. Tędy za mną.
Skąd pomysł, że to barciowe widziadło?
To taki pszczelarski przesąd. Jak się darami pszczół źle rozporządza, to przychodzi widziadło. Niszczy ule i zabija pszczoły, żeby nikt nie wykorzystywał tych szlachetnych zwierząt do niecnych czynów.
Napuściliście pszczoły na konkurencję?
Nie! Ojciec podpisał niedawno kontrakt z Redańczykami.
Znaczy, że widziadło jest z Nilfgaardu.
To tutaj. Tu widziadło zabiło parobka.
Może zostawiło jakieś ślady. Cała oszroniona. Chłód musiał zabić pszczoły. To ich barciowe widziadło ma dość sporą nogę i jest ciężkie. Krew zczerniała i zaschnięta, czyli sprzed kilku dni.
A jakby z niziołka zrobić Wiedźmina, a?
Tu musiał zginąć parobek. Hmm. Ciekawe, dokąd zaprowadzą mnie te ślady. Ślady znikają w wodzie. W tej kałuży, która udaje jezioro, raczej nic się nie schowało. Sprawdzę drugi brzeg, może ślady ciągną się dalej. Jest sadzawka, muszą być i utopce, ale to raczej nie one zniszczyły ule. Bydlaku.
Tędy się nie przecisnę. Może jest inne wejście. Zamknięte.
Mam klucz. Proszę. Ojciec zaczął budować ten dom dla Berniego, ale zabrakło nam pieniędzy. Odtąd budowa stoi.
Jest świetną kryjówką dla tego, co zniszczyło waszą pasiekę. Wchodzę, a ty lepiej wracaj do domu i zarygluj drzwi. Nie wiadomo, co stąd wypuszczę. Barciowe widziadło, jasne. Raczej ogar dzikiego gonu.
Jak poszło?
Przegoniłeś widziadło?
Wasze barciowe widziadło było ogarem dzikiego gonu.
Na wieczny ogień. To dziki gon ma w orszaku nawet ogary?
Ze dwa tygodnie temu zbudziłem się w nocy i widziałem, jak orszak gonu mknął po niebie.
Ogar musiał się wtedy odłączyć. Nie mógł wrócić, więc zaszył się na opuszczonej budowie. To nie zrekompensuje wam strat, ale przynajmniej ogar nie zniszczy więcej uli.
Dzięki, dzięki, Wiedźminie. Jednak co specjalista, to specjalista. Dość na dziś, chłopcy. Wracamy do domu. Jutro czeka nas ciężki dzień. Trzeba odbudować ule, które zniszczył ogar.
Ciągle tylko robota i robota.